Tym razem zajmiemy się zrobieniem kopyt u drugiego konia, u Bahraima. I ta różnica jest, że teraz było dosyć mokro przez parę dni i konie mają po prostu miękciejsze kopyta, zmiękczone przez to, że pogoda była taka, więc będzie łatwiej, łatwiej je przyciąć. I też teraz postaram się to bardziej pokazać krok po kroku, tak żeby to było jak należy. Co nam potrzebne do strugania kopyt, to podstawa to zakrzywiony nóż, najlepiej dwustronny. Na początek można kupić dwa, lewy i prawy, ale ja używam dwustronnego, bo jest wygodniej. E, obcęgi, aczkolwiek można się bez nich obejść, jeśli się robi kopyta wystarczająco często, ale zazwyczaj obcęgi są potrzebne. Pilnik i najlepiej dobry pilnik jakiś kupić, który przy ścieraniu, ścieraniu twardych kopyt się jakby nie niszczy szybko. No i kopystka, e, która przy, którą jakby oczyścimy kopyta po to, żeby z błota, jakichś kamieni, po to, żeby nie niszczyły nam się narzędzia podczas ich strugania. Dobra. Pierwsza faza, czyli oczyszczenie kopyta z wszelakiego błota, kamieni i wszystkiego, co nam może przeszkadzać przy jego obcinaniu. Czyli oczyszczamy. Wszędzie ważne jest, żeby wszystko było dobrze też e, pędzelkiem kopystki oczyszczone, żeby po prostu nie niszczyć, żeby nie niszczyć narzędzi. Drugą rzeczą, jaką robimy, to jest wybranie podeszwy, ale tak naprawdę co jest tu najważniejsze w struganiu naturalnym kopyt, że my pomagamy tylko naturze, czyli jakby tylko bardzo delikatnie zeskrobujemy to, co już jest martwe, a martwą podeszwę od żywej można po, po, jakby rozróżnić tym, że martwa podeszwa, jak widać, sama przy delikatnych ruchach nawet kopystki odpada. To jest po prostu skruszające się, e, takie skruszająca się część kopyta, która no sama bardzo łatwo odpada i nie trzeba tu w to wkładać dużo siły. I to jest ważne, żeby to zrobić najpierw, bo do podeszwy, do poziomu podeszwy będziemy później regulować całe kopyto.
Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, będzie przycięcie ściany kopyta do poziomu podeszwy. I my zrobimy to za pomocą e, obcąg, bo tak jest najprościej. Weźmiemy sobie kopyto między dwie nogi. Zaczynamy od kątów sporowych, które przycinamy do poziomu podeszwy i później całą ścianę kopyta tak samo dookoła ścinamy do wysokości podeszwy i nie możemy tego zrobić niżej.
No, było coś widać.
Gdy już wybraliśmy podeszwę, do niej przycięliśmy nasze ściany. Oczywiście to na razie jest takie przycięcie z grubsza obcęgami. To teraz wyrównujemy ściany wsporowe, czyli to tu, do poziomu podeszwy, czyli tak samo, żeby tutaj nie było wystających ścian wsporowych. Dobra. Kolejną rzeczą jest przycięcie strzałki, z tym, że strzałka musi pozostać schowana w tym miejscu, czyli w tym miejscu ma być poniżej poziomu e, ścian kopyta, a w tym miejscu może być delikatnie powyżej albo na równi, zależy od tego, jak koń, jak koń jest przystosowany do chodzenia na boso. Konia, który dopiero co był rozkuty, e, raczej strzałkę mu się chowa, gdyż jego strzałka nie jest w ogóle przystosowana. Znaczy przycinamy wszystkie e, rzeczy, wszystkie elementy strzałki, które jakby przygniły. E, Musimy niestety to zrobić, a strzałkę ścinamy jak najmniej się da, ale przeważnie no jest to minimalnie tutaj podcięcie, mniej więcej po środku strzałki, a A pozostawienie jej tutaj, żeby miała kontakt z podłożem w pierwszej kolejności, gdy koń stawia stopę. Kolejną rzeczą, którą robimy, jest przypiłowanie ściany kopyta do linii wodnej pod kątem czterdziestu pięciu stopni, czyli tak zwany Mustang Roll. Później piłujemy pilnikiem tak by był prostopadle do kopyta, delikatnie wyrównując tak już e, bardziej dokładnie, pielęgnacyjnie kopyto od zewnątrz. Można to też robić na koźle i tak dalej, ale najlepiej jest to zrobić w ten sposób najszybciej. I teraz jak sobie radzić z flarami? Flara jest to ta czarna część, którą tu widać, ta czarna kreska, na, e, która się pojawia jakby na linii białej. To znaczy, że kopyto w tym miejscu odłamuje się od kopyto, ściana kopyta odłamuje się od kopyta, jakby od kości, od wnętrza kości kopytowej. I czyli jest to odłamanie. I z flarami postępuje się tak, że piłuje się kopyto aż do podeszwy. Czyli aż dotąd. W tym miejscu, gdzie jest flara oczywiście. Czyli nie robi się tego Mustang Rolla do e, linii wodnej, tak jak to wszędzie zrobiliśmy dookoła, tylko robi się go aż do podeszwy. I trzeba pamiętać, o, tutaj, i trzeba pamiętać, że w tym miejscu już znikło, czyli to odłamanie było bardzo płyciutkie. To ta flara praktycznie jej nie było, ale była bardzo minimalna i trzeba pamiętać, że z flary trzeba, e, aby wyprowadzić konia z flary, odłamanie trzeba zlikwidować na całej wysokości kopyta.